Cześć! Witam Ciebie bardzo serdecznie w sześćdziesiątym drugim odcinku z serii Inspiracja Edukacja. Ja nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój konia i jeźdźca. I witam Ciebie bardzo serdecznie, jeżeli jesteś ze mną tutaj na żywo lub jeśli oglądasz powtórkę, oczywiście przywitaj się, każdorazowo daj znać, że jesteś i że oglądasz. A ja przechodzę do omówienia dzisiejszego problemu, o którym będziemy właśnie mówić. Nieznana istota, no właśnie, nieznana istota, jaką jest koń. Czy nie warto jej poznać, czy nie warto poznać zależności, jakie powodują jej ciałem? Dzisiaj skupimy się na książce również Gerda Heuschmanna, ale książce Gdyby konie mogły krzyczeć. Jest tutaj cały dział poświęcony podstawom anatomicznym. I we wstępie Gerd Heuschmann pisze tutaj, że właśnie koń jako istota nieznana, że jak dotąd w ponad trzystu wykładach na moment pisania tej książki przedstawił funkcjonalną anatomię konia, anatomię konia wierzchowego i za każdym razem jest zaskoczony, jak mało o podstawowych uwarunkowaniach anatomicznych i fizjologicznych wiedzą ludzie kochający konie i jak mało z tego wykorzystują w praktyce. Pisze również, że można by uniknąć wiele błędów w treningu zarówno konia, jak i jeźdźca, jeśli brane byłyby tylko pod uwagę te podstawowe współzależności, czyli zupełnie podstawowa wiedza, która powinna być wykorzystana w czasie, w czasie treningu, wykorzystana w czasie pracy z koniem. Każdy trener tak naprawdę, czy to na przykład piłki nożnej, czy to tenisa, czy to no, każdej innej dyscypliny, gdzie trener trenuje jakiegoś sportowca, człowieka, ma tak naprawdę choćby podstawowe pojęcie o budowie ludzkiego ciała, no bo też jest człowiekiem, tak? Więc nawet jeżeli nie szkolił się dodatkowo w tym zakresie jakoś wyjątkowo bardzo, no to i tak to podstawowe pojęcie jakieś tam ma, no bo też jest człowiekiem, jest tym samym gatunkiem. Yy, mają to samo ciało, zarówno trener, jak i uczeń, yy, i mogą odczuć konsekwencje treningu w dniu następnym, tak? A więc nawet jeżeli trener nie szkolił się w takich zależnościach, no to sam trenując, a trenować musiał, skoro mm, uczy na ten temat, to wie, co się dzieje, mm, w którym momencie i dlaczego, na skutek właśnie treningu chociażby. W jeździectwie natomiast spotykają się dwie różne istoty, zamieszkujące dwie różne planety, tak? Jesteśmy zupełnie, znaczy z jednej strony jesteśmy podobni, ale z drugiej strony zupełnie różni z koniem. I ludzie nie mogą wiedzieć, jak to jest być koniem. Muszą się tego nauczyć. To nie jest naturalne, to nie przychodzi naturalnie tak jak, jak właśnie trening.
człowieka, trener jeździectwa musi nauczyć się, jak to jest być koniem. Musisz wiedzieć, że konie, dajmy na to, mają węch prawie tak dobry jak psy, że widzą prawie tak dobrze jak sowy, że mają zupełnie inne pole widzenia, inaczej odbierają kolory, inaczej odbierają cały w ogóle świat, tak? Inaczej patrzą na ten świat i cały ich system nerwowy, odruchowy nastawiony jest na życie w stepie, nie w stajni i nie w mieście, ale w stepie, czyli na otwartej przestrzeni, na otwartej, ogromnej przestrzeni. I powinny żyć w stadzie, tak, z umiejętnością szybkiego rozpoznawania zagrożenia, z szybkiego rozpoznawania przeciwnika, rzucania się do nagłych ucieczek w celu ocalenia życia oczywiście, natychmiastowego wraz z nim, no właśnie, natychmiastowa ucieczka, która ma ocalić życie, a więc całe ciało musi w ułamku sekundy zmobilizować się do nagłego wysiłku. I aby tak obce nam z jednej strony zwierzę skłonić do współpracy, tak, czy, czy sprostać różnym trudnym wyzwaniom, czy to treningowym, czy to po prostu takim codziennym, trudnym wyzwaniom, wymaga to nie tylko wyczucia tak naprawdę, ale również znacznej wiedzy o całkowicie innej istocie i naturze koni, tak? Czyli jest potrzebna wiedza, wiedza o tym, w jaki sposób koń patrzy na świat, wiedza o tym, w jaki sposób jest zbudowany, w jaki sposób działa jego ciało. No właśnie, i ogólnie jest potrzebna znajomość tej innej istoty, istoty, która również z nami trenuje i również będzie odczuwała konsekwencje tego treningu w taki czy inny sposób, a Twoim zadaniem jako jeźdźca czy jako trenera jest znać, znać te zależności i znać konsekwencje, do jakich może doprowadzić zaniedbanie, do jakich może doprowadzić obciążenie i co się z tym wiąże. I tak naprawdę tylko w ten sposób możliwa jest jazda konna przy obopólnej przyjemności, tak? No bo każdy chce przecież osiągnąć tą harmonię z koniem, każdy chce, żeby jego koń pracował chętnie, żeby chętnie współpracował i żeby to też była dla niego frajda. A nawet doprowadzenie właśnie konia zawodnika z sukcesem do formy bez szkody dla jego zdrowia. To też jest bardzo ważne, nawet jeżeli nie jesteś zawodnikiem, tak, ale sama jazda konna, po prostu taka jazda konna rekre-, rekreacyjna również wymaga podstawy, podstawy znajomości tych zależności, właśnie żeby koń mógł cieszyć się zdrowiem, żeby zwracać uwagę nawet na najdrobniejsze jakieś anomalia od, od normy.
Wszyscy jeźdźcy tak naprawdę powinni zdać sobie sprawę z tego, że w momencie, kiedy wsiadają na konia, to stają się jego trenerem. Każdy jeździec bez wyjątku, czy jeździ tylko na spacery do lasu, czy jeździ jakąś taką rekreacyjną, rekreacyjny sport, czy, czy jeździ w wysokiej klasy zawodach i ma swojego trenera, który, który patrzy gdzieś tam na niego z ziemi i zwraca uwagę na błędy. Ale czy, czy ten trener jest, czy, ten, czy tego trenera nie ma, to każdy jeździec wsiadający na swojego konia, na konia, na którym jeździ, staje się również jego trenerem. I to ci jeźdźcy właśnie są odpowiedzialni za to, jak wygląda trening ich koni, tak, prowadzący do sukcesu. Dlatego, że jeżeli jeździec ma świadomość, czego powinien oczekiwać, no to będzie tego oczekiwać od swojego trenera również. I jeżeli ten trener będzie na przykład niekompetentny, no to jeździec jest w stanie to dostrzec i jest w stanie go zmienić. A więc to on w głównej mierze odpowiedzialny jest za to, jak trening przebiega, to znaczy jakiego trenera dobiera dla swojego konia i dla siebie, czy jest ten trener właśnie kompetentny, czy prowadzi trening w taki sposób, w jaki jeździec oczekuje od niego. A więc to, to, to. No właśnie. I wszyscy mamy to samo zdanie, że celem treningu są rozluźnione, zadowolone i zdrowe konie, które albo odnoszą sukcesy w sporcie, albo dają wiele radości swoim jeźdźcom jako towarzysze w wolnych chwilach. Myślę, że daj znać, napisz mi w komentarzu, czy masz również takie samo zdanie, czy, czy taki jest Twój cel, żeby właśnie koń był rozluźniony, zadowolony i zdrowy i żeby nawet jeżeli nie odnosił sukcesów w sporcie, bo nie każdy ma takie ambicje, żeby gdzieś tam w tym sporcie startować, to żeby wiele radości dawał, dawała mu wspólna praca, żebyście razem dobrze się czuli i razem dobrze się dogadywali. No właśnie. I jeszcze, jeszcze jedna kwestia. Przy całej sympatii, tutaj przeczytam Tobie fragment, przeczytam Tobie cytat z książki. Przy całej sympatii i poczuciu związku z końmi ludzie powinni oprzeć się pokusie przypisywania koniom ludzkich cech, zarówno w sensie negatywnym, jak i w sensie pozytywnym. No bo musisz zdać sobie sprawę, że koń na przykład stojąc w boksie i mm, stojąc w boksie nie wymyśla określonych zachowań, tak? To znaczy łupanie na przykład kopytem gdzieś tam w podłoże, to nie jest wymyślone zachowanie. Czy tkanie, czy łykanie, to nie jest wymyślone zachowanie. Podobnie jakieś barany pod siodłem, czy inne, inne elementy, ponoszenie, to wszystko spowodowane jest czymś.
To nie jest wykonywane, żeby uprzykrzyć życie swojemu jeźdźcowi. To wszystko spowodowane jest czymś, wszystko ma jakieś podłoże. Koń reaguje w ten sposób pośrednio lub bezpośrednio na prawidłowo lub źle używane pomoce lub zgodnie z doświadczeniami zebranymi ze swoim jeźdźcem lub opiekunem, lub w związku z ograniczeniami, usztywnieniami czy kontuzjami w jego ciele, których jeździec niekoniecznie musi być świadomy. Dlatego, że tak jak już powiedzieliśmy, nasze ciała zbudowane są w różny sposób i różnie objawiają problemy. Dlatego nie zawsze jeździec musi być świadomy faktu, że coś jest nie tak. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz. I też musisz zdać sobie sprawę, że nieposłuszeństwo, napięcia właśnie lub fizyczne cierpienia mają swoje podstawy w złym traktowaniu, w złym traktowaniu rozumianym tutaj bardzo obszernie jako podejście samo w sobie do konia, ale również jako sposób utrzymania, jako sposób żywienia takiego konia, czy, czy warunki, w jakich taki koń przebywa. I zbyt intensywny lub monotonny trening i rutyna mogą prowadzić do zaburzenia równowagi zarówno fizycznej, jak i psychicznej, dlatego tak ważne jest urozmaicenie, co bardzo często podkreślam, bardzo ważne jest urozmaicenie treningu właśnie, żeby, żeby nie doprowadzić do tych zaburzeń, żeby koń mógł roz, rozwijać się prawidłowo, rozwijać się wszechstronnie, zarówno fizycznie, jak i psychicznie i żeby to urozmaicenie również występowało. No właśnie i jeśli jeździec nie zauważy tego, że coś się dzieje, że, że jakieś zaburzenia właśnie fizyczne czy psychiczne się zaczynają, a za to ostro i mocno zareaguje na spiętego konia, bo musi iść, w cudzysłowie, tak, bo ja powiedziałem, to koń musi iść, szybko tworzy się takie błędne koło, z którego trudno potem się wydostać, które zarówno jednemu, jak i drugiemu sprawia później problemy, tak? Jednemu, jak i drugiemu, zarówno jeźdźcowi, jak i, jak i, i dla konia jest trudne wydostanie się z tego błędnego koła. I tak słowem podsumowania, wielu jeźdźców musi najpierw lub znowu nauczyć się rozpoznawać sygnały i przesłania od swojego konia i prawidłowo na nie reagować. A żeby wiedzieć to, tak, żeby wiedzieć o tym, trzeba najpierw znać podstawy anatomii. Ja uczę tego w kursie Manualna ocena konia, żeby właśnie dostrzegać problemy, których, które koń gdzieś tam ma, żeby dostrzegać problemy, które koń próbuje nam przekazać, tak? Żeby nauczyć się czytać te sygnały nie jako złośliwości, ale jako faktyczny problem, który należy gdzieś tam rozwiązać i się z nim uporać i sobie z nim poradzić. I dzisiaj chciałabym zaprosić Ciebie na wieczorny webinar Anatomia konia wierzchowego, na którym właśnie mówię o tych podstawach, o których pisze tutaj Gerd Heuschmann, a które każdy jeździec powinien mieć. Właśnie podstawach z takiej anatomii, z pracy aparatu ruchu, po to, żeby, żeby zdać sobie sprawę właśnie, w jaki sposób pracuje końskie ciało i w jaki sposób ten trening powinien być prowadzony. Także wrzucę Tobie tutaj w komentarzu link do szczegółów tego webinaru, żebyś mógł się z nim zapoznać i zobaczyć, czego się tam nauczysz. I bardzo serdecznie zapraszam Ciebie, mam nadzieję, że zobaczymy się wieczorem, bo ta wiedza jest naprawdę niezbędna dla każdego, dla każdego jeźdźca, bez różnicy, czy jeździ z trenerem, czy bez, czy jest jeźdźcem, jeźdźcem takim weekendowym, czy, czy profesjonalnym. Każdy jeździec powinien tą wiedzę właśnie posiadać, wiedzę z zakresu anatomii, z zakresu fizjologii, z zakresu podstaw ruchu konia i, i podstaw biomechaniki. Ta wiedza jest niezbędna dla każdego, dla każdego jeźdźca. Także dziękuję Tobie bardzo za uwagę w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że zobaczymy się, tak jak mówiłam, na wieczornym webinarze o godzinie dziewiętnastej. Jutro również o szóstej trzydzieści rano widzimy się tutaj na fanpage'u. Ja życzę Tobie miłego dnia i do zobaczenia. Cześć.